Którą będę mógł wam potem pokazać. Tylko nie wiem, dlaczego przez chwilę miałem lagi, ale okej. Jakby co, to ja tu jestem lepszy, tylko tak czasami mi wybiera i kiszka, nie? Kurde, sorry za te lagi, ale nie wiem, co się dzieje. Apokalipsa lagów normalnie. Więc tak. Hmm. Dalej lecimy. Pyk. No czemu to nie skręca? Troszkę nam tu się dotknęło czegoś tam, nie wiem, chyba chłopów jakiś. Pyk i pyk. Niebieski. Napiszcie w komentarzu, jaki lubicie najlepszy kolor. I zostawcie pod tym filmem tysiąc lajków. To wtedy nagrywam od razu kolejny z tej gry. Piszcie w komentarzach, czy wam się spodobała. I będę nagrywał codziennie filmy, bo jutro też nagrywam. Tylko ben-, teraz będę nagrywał po prostu na zapas, bo do Turcji lecę, więc będę nagrywać na zapas. Hmm, teraz jak to nagram, to ogólnie będę nagrywać na zapas, bo i w Turcji nie będę przecież nagrywać tak. Boże, reklama. Dobra, już jestem po reklamie i gramy dalej. Pyk, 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 pyk. O nie. Jak zwykle. Jakieś słabiutkie autko. Mm, ten film taki sobie chilloutowy, nie? Potem będą dopiero takie lepsze, bo dopiero tą aplikację ściągnąłem. Więc oto to to, więc teraz po prostu zaczynam, nie? I będzie coraz lepsze. Nie będę reklamować, po prostu wyłączać. Dobra, już po reklamie. Więc gramy.
Hmm, coś mi się zbugowało. Więc X D X D D D. Dobra, gramy dalej. P. Jak chcecie link, jak piszcie, czy wam się podoba, to napiszę wtedy link do tej gry, czy napiszę, jak się nazywa.
I o. Nic nie wygraliśmy, tak dużo mogliśmy wygrać. Dobra.
Nic się nie stało. Gramy dalej.
My money don't jiggle, jiggle, it folds. I like to.
Mm, dobra, już po reklamie, więc lecimy z tym koksem. Pyk. Ale słaba kierownica za sto szesnaście tysięcy. Słabiutka. No moja najlepsza, którą tutaj miałem, to za milion dwieście, ale to miałem wtedy duży wybór i szło mi to na easy. Wszystko, a teraz zacząłem kupować to i tak. No dobra, poczekajcie, dobra, to będzie już na wszystko, tak jak mówiłem. Króciutki filmik, więc no.